Legionovia K Z B Legionowo rewelacyjnie zaczęła ligową wiosnę. W zaległym meczu siedemnastej kolejki legionowianie wygrali na własnym boisku dwa do jednego z Jagiellonią dwa Białystok. Po tym zwycięstwie podopieczni trenera Michała Pirosa awansowali na piąte miejsce w tabeli. Mają tyle samo punktów co czwarty zespół, a do trzeciego i drugiego brakuje im tylko jednego punktu. Trudno było sobie wyobrazić lepsze rozpoczęcie tego spotkania. Już w szóstej minucie meczu i w tak naprawdę chyba pierwszej groźnej sytuacji Legionovii udało się wyjść na prowadzenie. Fantastycznym strzałem z dwudziestu metrów popisał się Patryk Koziara. Było jeden do zera. Po zdobyciu bramki Legionovia dalej napierała na bramkę białostocczan. Świetne okazje na podwyższenie wyniku mieli między innymi Marcin Kluska i debiutujący w barwach Legionovii Bartosz Mroczek. Piłki padały jednak łupem bramkarza gości. Jagiellonia przez dłuższy czas nie potrafiła znaleźć sposobu na dobrze dysponowaną Legionowię. Pierwszą groźną akcję gracze z Podlasia wyprowadzili dopiero w dwudziestej drugiej minucie. Piłka po mocnym strzale z dystansu poszybowała na szczęście nad poprzeczką bramki bronionej przez młodziutkiego, bo zaledwie siedemnastoletniego Jana Krzywańskiego. Siedemnastolatek swój ligowy debiut może na pewno zaliczyć do bardzo udanych. Dzięki jego kilku świetnym interwencjom udało się uniknąć utraty bramki. Na przerwę drużyny schodziły przy jednobramkowym prowadzeniu Legionovii. W drugiej połowie podopieczni trenera Pirosa znów zaliczyli piorunujący początek. Zaledwie pięć minut po wznowieniu gry udało im się podwyższyć wynik. Bramkę po dośrodkowaniu z rzutu rożnego zdobył doświadczony Dariusz Zjawiński, dla którego był to pierwszy po ponad szesnastoletniej nieobecności ligowy mecz w barwach Legionovii. Gdy wydawało się, że gospodarze mając już dwubramkową przewagę będą kontrolować mecz, Jagiellonii udało się zdobyć bramkę kontaktową. W sześćdziesiątej szóstej minucie zdobył ją Hubert Matras. No i zrobiło się nerwowo. Goście, czując, że mogą w tym meczu jeszcze coś ugrać, zaczęli śmielej atakować. Legionovia jednak dobrze się broniła, wyprowadzając przy tym od czasu do czasu groźne kontry. Żadna z nich nie zakończyła się jednak kolejną bramką. Mecz zakończył się wynikiem dwa do jednego. Po sobotnim zwycięstwie Legionovia jest już coraz bliżej utrzymania się w górnej ósemce tabeli, gdzie znajdują się zespoły walczące o awans do drugiej ligi. Do końca rundy pozostały jeszcze trzy spotkania. Już w tę sobotę o godzinie czternastej podopieczni Michała Pirosa zmierzą się na własnym boisku z G K S Wikielec. Tydzień później, dwudziestego pierwszego marca o godzinie jedenastej piętnaście zagrają na wyjeździe z Pelikanem Łowicz, a na koniec podejmą u siebie Błoniankę Błonie. Ten mecz zaplanowano na dwudziestego siódmego marca na godzinę piętnastą. Po tej kolejce nastąpi podział tabeli na grupy mistrzowską i spadkową, gdzie o utrzymanie w trzeciej lidze będzie walczyć aż czternaście drużyn.